Moi drodzy, prawda jest taka, ja jestem w marketingu jedenaście lat. W ogóle czym jest marketing? Marketing to jest mówienie dobrze na temat produktów. I faktycznie no, trudno, żebym ja jako przedstawiciel firmy DuoLife powiedział, słuchajcie, mamy kiepskie produkty, no one są takie średnie, tak? Nie, no nie wiem, no może, może spróbuj je, może, może tobie, tobie będą one pasowały. No nie. W marketingu zawsze są echy, achy, bo zależy nam na tym, żeby produkt sprzedać. Zależy nam na tym, żeby firma sprzedała produkt, żebyśmy my mieli pieniądze wynikające z obrotu. I to jest normalne, bo tak działa świat marketingu. Ale są instytucje, instytucje, które są niezależnymi instytucjami badania opinii klienta. Taka instytucja zajmuje się prostą rzeczą. Robimy prosty deal, tak? Czyli bierze pewną grupę ludzi i mówi, słuchajcie, damy wam pewnego rodzaju kosmetyki, nie powiemy wam, jaka to jest firma i chcielibyśmy, żebyście je zaczęli używać i potrzebujemy po prostu waszej opinii. A więc ta opinia, którą będą wyrażali ci ludzie, będzie pewną taką opinią niezależną, dlatego że tym ludziom nie zależy na tym, aby wydać pozytywną opinię. Ci ludzie wydadzą taką opinię, jakie wrażenie robią na nich produkt. Dlatego też mówimy o tak zwanych badaniach niezależnych. I wyobraźcie sobie, że od momentu, kiedy pojawiły się kosmetyki na rynku w DuoLife, no minęło w tej chwili około, no można powiedzieć, trzy miesiące, tak? No, pewnie trzy, bo w listopadzie był debiut, minął grudzień, styczeń, teraz kiedy te nagranie jest robione, mamy połowę, połowę, prawie połowę lutego, a więc trzy miesiące. A więc nie było wcześniej szans na tego rodzaju wyniki, które Wam teraz pokażę, bo, bo trzeba było zrobić właśnie ten test konsumencki. I ten test konsumencki, kiedy firma DuoLife otrzymała, otrzymała go wraz, uwaga, z gratulacjami firmy, która robiła ten test, powiedziała, że nie spodziewała się, żeby można było tak doskonały produkt wyprodukować, który ma tak rewelacyjne wyniki, jeśli chodzi o opinię klientów. No i ja zresztą jak oglądałem te, to, co teraz przedstawię, to sam dostałem po prostu gęsiej skórki, bo mówię, no niemożliwe jest, żeby aż tak ludzie byli zadowoleni z tych produktów. Chociaż wyczuwałem to, bo ten produkt, te produkty, które tutaj widzicie, bardzo szybko rynek przyjął i szybko się pojawiły informacje zwrotne, chociaż ja byłem sceptyczny, bo wiecie jak to jest, kiedy jest się wewnątrz sieci i da się to klubowiczom, którzy używają produkty, no to oni no, starają się po prostu koloryzować, więc, więc mówię, okej, dobra, czas pokaże. No ale te, słuchajcie, badania po prostu były dla mnie powalające, jeśli chodzi o, o to, jak ludzie byli zachwyceni. A więc badaniom podlegały cztery te produkty, które tutaj widzicie, czyli masło kolagenowe, krem do rąk z witaminą C, aloes, żel do mycia ciała i chlorofil, czyli peeling do ciała. Masło do ciała, zacznijmy od niego, bo co twierdzi DuoLife? Że działa nawilżająco i wygładzająco, że dawa-, daje poczucie regeneracji skóry, że działa ochronnie, że poprawia ogólny wygląd i kondycję skóry i może być polecany dla każdego rodzaju skóry, w tym wrażliwej. I to jest coś, co mamy opisane jako marketingowy opis naszego produktu. No i teraz co się okazało? Okazało się, że grupa, w której dano do testów, zadano im po testach pytanie, czy masło jednokrotnie zastosowane, zobaczcie, to jest bardzo ważne, ponieważ mamy również próbki, które można komuś dać, a więc nawet ta próbka może spowodować, uwaga, czy masło jednokrotnie stosowane daje uczucie odpowiedniego natłuszczenia skóry. Okazuje się, że tutaj dziewięćdziesiąt procent ludzi powiedziało zdecydowanie tak. dziesięć procent powiedziało umiarkowanie i tutaj, słuchajcie, nie ma tutaj tego, bo nie było sensu tego robić, ale zero osób powiedziało zdecydowanie nie. Zero, tak? Zero. Nie było ani jednej osoby, która powiedziałaby nie. Jedynie tylko dziesięć procent, czyli jedna na dziesięć powiedziała umiarkowanie, a dziewięć na dziesięć powiedziało zdecydowanie tak. Potem daje uczucie intensywnego nawilżenia skóry, osiemdziesiąt pięć procent, no to już podejrzewam, że nie była to grupa dziesięcioosobowa, tylko przy osiemdziesięciu pięciu procentach musiała być przynajmniej minimum dwudziestoosobowa, no bo nie dałoby się tak precyzyjnych wyników. A w związku z tym te, no to czyli z dwudziestu osób siedemnaście osób powiedziało zdecydowanie tak, a trzy osoby powiedziały umiarkowanie, oczywiście żadna nie powiedziała nie. Niweluje uczucie ściągnięcia naskórka dziewięć na dziesięć, czyli osiemnaście na dwadzieścia powiedziało zdecydowanie tak. No i ostatnie pytanie, które było zadanie, daje uczucie zmniejszenia szorstkości skóry i tutaj słuchajcie, dziewiętnaście na dwadzieścia osób powiedziało zdecydowanie tak. Jedna stwierdziła tylko umiarkowanie, oczywiście żadna z nich nie powiedziała nie. A więc czy stosowałaby Pani badanie, badane masło w przyszłości? dziewięćdziesiąt pięć procent, czyli dziewiętnaście na dwadzieścia powiedziało tak. A więc zobaczcie, no, słuchajcie, no, tylko marzyć o produkcie, który ma aż taką, taką rekomendację. Kolejną rzeczą, która była pytanie, jakie było pytanie dotyczące, to było żelu pod prysznic. Żel pod prysznic i teraz co producent deklaruje? Oczyszcza i odświeża skórę ciała. Daje odczucie nawilżenia skóry, może być polecany dla każdego rodzaju skóry, w tym wrażliwej. Co osoby, które, które użyły produktu, powiedziały? Pytanie, czy kąpiel z udziałem badanego żelu daje uczucie nawilżenia skóry? Tutaj siedemdziesiąt pięć procent powiedziało zdecydowanie tak, czyli piętnaście na dwadzieścia, dwadzieścia pięć procent powiedziało umiarkowanie, żadna z osób nie powiedziała nie, żadna.
Daje uczucie czystości, odświeżenia skóry? sto procent powiedziało zdecydowanie tak, nawet żadna z osób nie powiedziała umiarkowanie, już nie mówiąc o tym, że żadna nie zanegowała. Łagodnie działa na skórę, zobaczcie, sto procent powiedziało tak, a więc no, mamy naprawdę różną skórę, wrażliwszą, mniej wrażliwą. Tutaj nie było tutaj mowy o tym, żeby ktokolwiek powiedział coś innego. No i pozostawia przyjemny zapach na skórze. No to już jest kwestia zapachu, więc nawet nie wiem, tutaj nie ma nawet takiego jakby zapewnienia producenta, że po umyciu będziesz pachniał jak po perfumach, ale i tak, i tak piętnaście osób na dwadzieścia powiedziało zdecydowanie tak, a pięć osób z dwudziestu powiedziało umiarkowanie, nie było ani jednej, która by powiedziała, że nie czuła w ogóle po umyciu jakiegokolwiek zapachu, a więc absolutnie, słuchajcie. No i jeszcze jedno pytanie było, czy skóra po zastosowaniu kosmetyku była delikatnie nawilżona? Tutaj mamy osiemdziesiąt procent, czyli szesnaście na dwadzieścia osób powiedziało zdecydowanie tak, dwadzieścia procent, czyli cztery osoby powiedziało umiarkowanie. Oczywiście żadnej osoby nie było, która by powiedziała nie. Gładka i przyjemna w dotyku, no tutaj było osiemdziesiąt pięć procent, czyli jeszcze więcej. I delikatnie zmiękczona i bardziej elastyczna osiemdziesiąt procent, umiarkowanie dwadzieścia procent. I oczywiście żadna nie stwierdziła, że nie, czyli zobaczcie, jakie te odczucia były potwierdzone. I czy stosowałoby pani, pani, pan żel pod prysznic regularnie? siedemdziesiąt procent powiedziało tak, zdecydowanie, tak, trzydzieści procent umiarkowanie. Oczywiście, słuchajcie, żadna z osób nie powiedziała nie, żadna z nie. Czyli zobaczcie, ludzie mówili tak, są tak. Następnie był krem do rąk. No tutaj, tutaj w ogóle, słuchajcie, krem do rąk jest zaskakujący, ponieważ um, tego nie widać na wykresach, ale są jeszcze takie wykresy, być może je też dogramy, że ja też nie, nie miałem pojęcia, bo mi się wydawało, że jak coś smarujemy na ręce, to w danej chwili powoduje to coś nawilżenie. A tutaj się okazuje, że jakbyśmy wzięli tak zwaną linię czasu i krzywą na nawodnienia skóry, to ona rośnie wraz z upływem czasu i okazuje się, słuchajcie, że nawet krem do, ten krem z witaminą C do dwunastu godzin potrafi utrzymać nawilżenie skóry, jeśli się nie mylę, w osiemdziesięciu procentach. I uwaga, te nawilżenie rośnie po umyciu rąk, co ja też nie rozumiałem tego, ale później rozumiem, że związki zawarte w kremie po prostu powodują zatrzymanie właśnie wody w skórze i dzięki temu ona ma, ten krem ma właściwości moc, bardzo mocno nawilżające. A więc pytanie było, zobaczcie, co producent deklaruje, że działa, że działa nawilżająco i wygładzająco, że pozostawia odczucie regeneracji skóry. Zobaczcie, to jest też regeneracyjny krem. Działa ochronnie, poprawia ogólny wygląd i kondycję skóry i może być polecany dla każdego rodzaju skóry, w tym wrażliwej. I teraz odpowiedzi, czy daje uczucie, uwaga, jednokrotnie stosowanej znowu, okazuje się, że bardzo wiele osób pracuje na próbkach, które po prostu robią furorę, bo nie dość, że próbka, taka jedna saszetka wystarcza nawet na wiele rąk, to po prostu po, praktycznie po pierwszym użyciu jest niesamowity efekt. A więc daje uczucie intensywności nawilżenia skóry sto procent. Zobaczcie, nawet nie było osoby, która by powiedziała nieznacznie, tylko zdecydowanie tak. Czy daje uczucie odpowiedniego natłuszczenia skóry? Zdecydowanie tak. Nie było nawet osób nieznacznie, albo już, już nie mówiąc o nie, tak? Daje uczucie zmiękczonego naskórka i tutaj mamy osiemdziesiąt pięć, zdecydowanie tak, tylko piętnaście procent tak umiarkowanie i daje uczucie zmniejszenia szorstkości skóry sto procent na tak, nie było nawet osoby, która by powiedziała nieznacznie. I jeszcze było pytanie, czy krem regularnie stosowany, to jest krem, który stosujemy praktycznie non-stop, nawilża skórę dziewięć, dziewięć na dziesięć, czyli osiemnaście na dwadzieścia, zdecydowanie tak, nieznacznie, tylko dziesięć procent, czyli dwie osoby, żadna oczywiście nie stwierdziła, że nie. I następne, momencik, tutaj przeskoczył mi slajd, następne pytanie dotyczące wygładza skórę, słuchajcie, pytanie sto procent, zobaczcie, sto procent mówi, to jest to tak jak dzisiaj Jurek wygładza, mówi, że poczuł wygładzenie skóry, sto procent, uelastycznia skórę, tutaj mamy siedemdziesiąt procent, dwadzieścia procent i tutaj jedyna jest dziesięć procent osób, które dwie osoby powiedziało nie, czyli nie stwierdziło uelastycznienia skóry, ale z drugiej strony to jest krem do rąk. To nie jest, zobaczcie, to właśnie masło kolagenowe ma te zadanie, żeby uelastyczniać. Już nie, jakby tego od kremu już nie wymagamy, ale i tak okazuje się, że nawet ten krem czternastu osobom na dwadzieścia powiedziało, że zdecydowanie uelastycznia skórę, a cztery osoby stwierdziło, że nieznacznie, ale dalej mówimy o uelastycznieniu skóry. I poprawia i kondycję, i wygląd skóry. No i tutaj znowu osiemdziesiąt pięć procent powiedziało, czyli siedemnaście na dwadzieścia powiedziało zdecydowanie tak, trzy osoby tylko powiedziało nieznacznie. A więc zobaczcie, czy stosowałoby Pani badany preparat regularnie? osiemdziesiąt pięć procent zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak, to znaczy siedemnaście na dwadzieścia osób mówi tak, chcę to używać, trzy mówi pewnie mogę używać, żadna z osób nie powiedziała nie. No i teraz peeling do ciała, bardzo ciekawa rzecz. Jedno z pytań było dla mnie w ogóle kontrowersyjne, ale było takie pytanie, bo co mówi producent? Producent mówi tak, stymuluje krążenie krwi, poprawia zdolność skóry do wchłaniania balsamu i kremu, oczyszcza i usuwa martwe komórki naskórka. Zobaczcie, to jest deklaracja producenta. Natomiast oczywiście tutaj ankietowany poszedł trochę dalej, bo zadał pytanie, czy peeling regularnie stosowany zmniejsza szorstkość, wygładza powierzchnię skóry. I tutaj okazuje się, że aż dziewięćdziesiąt pięć procent czyli dziewiętnaście na dwadzieścia mówi zdecydowanie tak, a więc to dokładnie jest rolą peelingu, tak? Zmniejsza szorstkość i wygładza powierzchnię skóry. Jedy, tylko jeden na dwadzieścia powiedziała średnio. Potem zmiękcza naskórek, dziewięć na dziesięć, czyli osiemnaście na dwadzieścia powiedziało zdecydowanie tak, bo taka jest rola peelingu. No i ujędrniał i uelastyczniał skórę i tutaj było tak, że siedemdziesiąt pięć procent ludzi ankietowanych powiedziało zdecydowanie tak, piętnaście procent średnio i dziesięć procent zdecydowanie nie. Ale uwaga, peeling do ciała nie ma za zadania ujędrniać skóry, bo od tego jest balsam. Ale jeśli nawet peeling do ciała powoduje, że siedemdziesiąt pięć procent, czyli piętnaście osób na dwadzieścia mówi, że zdecydowanie ujędrnia i uelastycznia skórę, to mamy do czynienia, słuchajcie, z czymś dwu, dwa w jednym, bo tak naprawdę już sam peeling może już być balsamem do ciała, bo właśnie robi to, co balsam. Także ja byłem po prostu w szoku, jak widziałem te wyniki, bo dla mnie te trzecie pytanie powinno być raczej zdecydowanie nie, albo średnio, a nie na zdecydowanie tak, aż tak entuzjastycznie, biorąc pod uwagę, że to jest po prostu peeling. No i peeling do ciała, czy Pani zdaniem peeling poprawia ogólny wygląd skóry? siedemdziesiąt procent zdecydowanie tak, dwadzieścia procent, pięć procent średnio, pięć procent nie. No bo faktycznie, no słuchajcie, jak po peelingu skóra może być nawet wręcz podrażniona, bo przecież ją piłujemy. I tak jestem w szoku, że aż czternaście osób na dwadzieścia mówi zdecydowanie tak. No ale zobaczcie, pytanie, czy stosowałaby Pani DuoLife peeling do ciała regularnie? sto procent tak i tak. Dlaczego? Bo rolą peelingu jest usuwanie naskórka i, i przygotowanie skóry do regeneracji i to robi kapitalnie, a przy okazji wnosi jeszcze wiele, wiele innych rzeczy, które są istotne z punktu widzenia kosmetyków. Także słuchajcie, ja jestem, no można powiedzieć, pod bardzo wielkim wrażeniem tego, co zobaczyłem, co zostało przedstawione i jestem dumny, że współpracuję z firmą, która wypuściła naturalne kosmetyki, bo to jeszcze właściwie zapomniałem w ogóle dodać na początek, że my tutaj mówimy o tym, że mamy linię zdecydowanie naturalnych kosmetyków i na tle konkurencji, która też mówi, że ma naturalne kosmetyki, wypadamy cenowo rewelacyjnie, a te badania konsumenckie pokazują, że absolutnie są to produkty bardzo, ale to bardzo godne polecenia.